Dzień dobry, serdecznie witam. Nazywam się Łukasz Kurek, jestem pracownikiem Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i bardzo cieszę się, że mogę spotkać się z Państwem na fajnym wydarzeniu, czyli Droniada dwa tysiące dwadzieścia. Podczas dzisiejszego wystąpienia chciałbym przybliżyć Państwu ofertę Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, szczególnie dwóch działań programu konkursu Szybka Ścieżka oraz Bridge Alpha. I dzisiejsze moje wystąpienie będzie poświęcone takiej tematyce od pomysłu do przemysłu, czyli bezzwrotna dotacja Narodowego Centrum Badań i Rozwoju na projekty finansowane z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój na projekty badawczo-rozwojowe. A więc zaczynamy. Agenda dzisiejszego spotkania to jest tak naprawdę pięć punktów dla mnie i szósty punkt dla Państwa, czyli pytania. Na początku kilka słów o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, o ofercie konkursowej, co to są projekty badawczo-rozwojowe, co można w ramach z nich sfinansować, jak aplikować i część dla Państwa, czyli właśnie pytania i moje odpowiedzi. I zaczynamy. Kilka słów o Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Co to jest za instytucja? Jesteśmy agencją wykonawczą Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Łączymy świat biznesu i nauki. Również współfinansujemy projekty badawczo-rozwojowe, stwarzamy takie pole do działań służące rozwojowi społecznemu, gospodarczemu Polski, ale także jesteśmy instytucją pośredniczącą w dwóch dużych i ważnych programach. Program operacyjny Inteligentny Rozwój, czyli ten, o którym dzisiaj będę Państwu opowiadał, i Wiedza, Edukacja, Rozwój. W ramach naszej działalności od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziewiętnastego roku przeznaczyliśmy aż pięćdziesiąt dziewięć miliardów złotych dla polskich przedsiębiorców, dla innowatorów, dla uczelni, instytutów badawczych. Czyli to te pieniądze przekazaliśmy społeczeństwu właśnie na innowacje. Program operacyjny Inteligentny Rozwój, a więc ten program największy w Unii Europejskiej na rzecz badań i rozwoju, to jest program, który koncentruje się wokół wsparcia przede wszystkim przedsiębiorców. Wspieramy pomysły, projekty od pomysłu do przemysłu, zwiększamy potencjał naukowo-badawczy oraz podnosimy jakość badań naukowych. Jeżeli chodzi o ofertę konkursową, którą mamy dla Państwa w tym roku i właściwie na ten czas, to są dwa działania. Pierwszy, nasz flagowy, czyli Szybka Ścieżka, nasz flagowy konkurs, i drugi, o którym powiem, czyli instrument Bridge Alpha, czyli tutaj już wchodzi element no, takiego mentora w postaci funduszu kapitałowego, który może dofinansować Państwa pomysł. Jeżeli chodzi o szybką ścieżkę, mamy w najbliższym czasie, a właściwie pierwszego lipca ogłaszamy ten nabór rundy jesiennej. To jest szybka ścieżka, gdzie alokacja to jest aż trzysta milionów złotych i tak jak wspomniałem, będą dwie rundy. Dlaczego warto aplikować o środki z szybkiej ścieżki? Przede wszystkim dlatego, że to jest konkurs przeznaczony dla przedsiębiorców zarejestrowanych i prowadzących działalność na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Nie ma znaczenia, jaka wielkość przedsiębiorstwa, czy to jest startup, czy mikro, czy mały przedsiębiorca, czy duży, każdy podmiot gospodarczy zarejestrowany i prowadzący działalność na terytorium R P może startować i uzyskać dotację w ramach szybkiej ścieżki. Ponadto jest możliwość składania wniosków nie tylko pojedynczo, ale także w konsorcjach maksymalnie do dwóch, od dwóch do trzech podmiotów, zarówno z innym przedsiębiorcą, jak i podmiotem, jednostką naukową. Jeżeli chodzi o minimalną wartość projektu, to jest jeden milion złotych dla samodzielnego M S P. W przypadku dużych i konsorcjów to jest dwa miliony złotych kosztów kwalifikowanych, czyli ta minimalna wartość projektu. Tak jak wspomniałem, Szybka Ścieżka, ta wersja jesienna, edycja jesienna, którą ogłaszamy pierwszego lipca, to jest konkurs podzielony na rundy. Całość alokacji na dwie rundy to jest trzysta milionów złotych, przy czym tu jest jeszcze wyróżnienie sto milionów złotych, to jest runda dla dużych przedsiębiorstw oraz ich konsorcjum, natomiast dwieście milionów złotych to jest dla M S P oraz ich konsorcjów łącznie z jednostkami naukowymi. Warto dodać, że Szybka Ścieżka to jest konkurs, gdzie mamy wyłączone województwo mazowieckie, więc ta alokacja na województwo mazowieckie jest w tym konkursie nieprzewidziana. Jest to konkurs dla regionów słabiej rozwiniętych, ale liczy się tutaj miejsce realizacji projektu, czyli tak naprawdę przedsiębiorca może być z województwa mazowieckiego, natomiast realizować projekt, tę część badawczo-rozwojową musi już poza województwem, poza województwem mazowieckim. I jeżeli chodzi o maksymalną wartość, którą możemy dofinansować dany projekt, to jest aż do pięćdziesięciu milionów złotych, czyli około dwustu pięćdziesięciu milionów euro, przepraszam, czyli około dwustu milionów złotych. Jeżeli chodzi o projekt badawczo-rozwojowy, to są takie cztery elementy, które my rozróżniamy w ramach konkursu Szybka Ścieżka, więc badania przemysłowe, prace rozwojowe, prace przedwdrożeniowe i obligatoryjne wdrożenie. Te trzy pierwsze elementy, czyli badania przemysłowe, prace rozwojowe, prace przedwdrożeniowe, to są te etapy, które Narodowe Centrum Badań i Rozwoju Państwu dofinansuje. Jeżeli chodzi o wdrożenie, tutaj nie dofinansowujemy, natomiast są dwie agencje, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego oraz P A R, gdzie te środki na wdrożenie mogą Państwo pozyskać. Na tym slajdzie widzą Państwo poziomy dofinansowania w konkursie Szybka Ścieżka na badania przemysłowe, prace rozwojowe.
Ja nie będę ich bardzo szczegółowo rozwijał, ponieważ ten schemat jest opisany w regulaminie konkursu. Natomiast proszę zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz. Są dwie, przy każdym z działań, czyli badania przemysłowe, prace rozwojowe, mają Państwo dwie kwoty, dwie sumy procentowe, niższą i wyższą. Ta niższa to jest taka obligatoryjna, która wynika z regulaminu, natomiast ta wyższa jest to dofinansowanie z premią, z premią za szerokie rozpowszechnianie wyników badań, czy w przypadku dużych konsorcjantów, dużych przedsiębiorców również za efektywną współpracę z podmiotami na przykład sektora M S P. Jeżeli chodzi o prace przedwdrożeniowe, też dofinansowujemy te poziomy, widzą Państwo na slajdzie. Dodam tylko jeszcze jedną ważną, istotną informację. Jeżeli zdecydują Państwo się wziąć na przykład do konsorcjum jednostkę naukową, to ona będzie w stu procentach opłacana przez N C B R, a więc nie będzie stanowiła dla Państwa żadnego kosztu w projekcie. I wdrożenie, tak jak wspomniałem, nie jest finansowane przez N C B R, ale jest obligatoryjne dla Państwa i trzy metody wdrożenia, więc przez własne przedsiębiorstwo można udzielić licencji albo po prostu odsprzedać wyniki innemu przedsiębiorcy, który będzie wdrażał Państwa pomysł, produkt, usługę czy technologię. Oczywiście wdrożenie przez własne przedsiębiorstwo i licencja często się łączy, można te dwie formy równocześnie zastosować. Proszę Państwa, Szybka Ścieżka to jest taki konkurs, gdzie nie ma zakresu tematycznego, więc każdy pomysł, który wpisuje się w krajową inteligentną specjalizację, może uzyskać dofinansowanie. Również te pomysły, które Państwo będą realizować jako innowatorzy w ramach Droniady dwa tysiące dwadzieścia, spokojnie wpiszą się właśnie w te działania, w krajowe inteligentne specjalizacje. Na tym slajdzie widzą Państwo jakby pięć głównych obszarów, pięć głównych kategorii krajowych inteligentnych specjalizacji. W ramach nich jest oczywiście szereg podkategorii, a więc wpisanie się w K I S nie będzie dla Państwa żadnym problemem. Te pięć głównych kategorii to jest zdrowe społeczeństwa, biogospodarka rolno-spożywcza, leśno-drzewna i środowiskowa, zrównoważona energetyka, gospodarka o obiegu zamkniętym, woda, surowce kopalne, odpady, innowacyjne technologie i procesy przemysłowe, właśnie tu w ujęciu horyzontalnym. Proszę pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli Państwo będą przystępować do konkursu samodzielnie, to oczywiście całość praw majątkowych należy do Państwa. Natomiast jeżeli zdecydujecie się na konsorcjum, na przykład z innym przedsiębiorcą, bądź też uczelnią naukową, albo przedsiębiorcą i uczelnią czy jednostką naukową maksymalnie do trzech podmiotów, To wtedy jakby te prawa majątkowe będą Państwo musieli subsydiarnie dzielić. Oczywiście jest możliwość odkupienia po cenach rynkowych <clears throat> późniejszych wyników prac. Te kwestie wszystkie mają Państwo omówione w regulaminie, w umowie konsorcjum, z którą na pewno będą się Państwo zapoznawać w przypadku aplikowania. I proszę Państwa, ostatni program, który chciałbym powiedzieć, to właśnie Bridge Alpha. To jest też program finansowany z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój. Jest skierowany do pomysłów znajdujących się w fazie seed, gdzie tak naprawdę to ryzyko niepowodzenia, niepowodzenia jest największe, ale możemy je zweryfikować relatywnie tanim kosztem. Po prostu mają Państwo ciekawy pomysł, idą Państwo do funduszu kapitałowego i tutaj mogą Państwo uzyskać dofinansowanie, jeżeli oczywiście fundusz kapitałowy będzie zainteresowany Państwa ofertą. Lista takich funduszy jest dostępna na stronie Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Na tym slajdzie celowo na dole umieściłem również logo YouTube'a, dlatego że na N C B R Online, na naszym kanale na YouTubie znajdą Państwo odcinki dotyczące właśnie programu Bridge Alpha, co to za program i jak to się odbywa. Dużo ciekawych informacji, które mogą Państwo zainteresować. Oczywiście w programu Bridge Alpha jest również bezzwrotna dotacja ze strony N C B R, to jest do osiemdziesięciu procent. Na wsparcie, jakie mogą Państwo liczyć na projekt, to jest około miliona złotych. I co to jest projekt badawczo-rozwojowy? Jak my to rozumiemy, jak to rozumie dokumentacja konkursowa i właśnie program operacyjny Inteligentny Rozwój, a więc ta innowacja, czyli to, co N C B R finansuje, a więc stworzenie nowego produktu lub usługi, ulepszenie już danego produktu lub usługi, znaczące ulepszenie, tak? Zmiany technologii, optymalizacja procesów w firmie, opracowanie nowej technologii. Mamy dwa rodzaje innowacji, innowacja produktowa i innowacja procesowa, czyli te dwa elementy, które możemy Państwu finansować. Jeżeli chodzi o innowację produktową, to jest stworzenie nowego produktu lub usługi lub znaczące jej ulepszenie. Jeżeli chodzi o innowację procesową, to jest stworzenie, opracowanie w przedsiębiorstwie nowych lub znacząco ulepszonych metod produkcji lub dostawy. Często zdarza się, że innowacja produktowa występuje również z innowacją procesową, ale wówczas muszą Państwo wskazać tą wiodącą, która w Państwa projekcie, w Państwa pomyśle będzie wiodła prym. I co to jest projekt? No projekt to jest nic innego jak biznesplan, czyli muszą Państwo mm, tak naprawdę przewidzieć pewne rzeczy. Muszą Państwo mieć takie, powiedzmy, cztery elementy. Przede wszystkim pomysł. Tak jak już wspomniałem, pomysł musi być innowacyjny, przynajmniej w skali kraju. Może być oczywiście wyżej, im wyżej, tym lepiej. Muszą Państwo mieć po drugie zasoby ludzie i zasoby, tak? Czyli tutaj i ten potencjał intelektualny, ale także te czynności materialne w postaci czy laboratorium, czy jakiegoś sprzętu. Muszą Państwo mieć też pieniądze, bo tak jak wspomniałem, N C B R przekazuje dotację bezzwrotną, ale te poziomy dofinansowania w przypadku na przykład M S P, na przykład danego startupu, to jest do osiemdziesięciu procent, te dwadzieścia procent muszą Państwo posiadać. No i oczywiście biznes, czyli wdrożenie, czyli te trzy formy, o których wspomniałem, a więc wdrożenie przez własne przedsiębiorstwo, licencja, bądź też odsprzedać, można odsprzedać pomysł wypracowany innemu przedsiębiorcy, który będzie wdrażał za Państwa ten pomysł. I co możemy sfinansować w ramach tej bezzwrotnej dotacji? Przede wszystkim wynagrodzenia, a więc personel pomocniczy, personel badawczo-naukowy. Mogą Państwo sfinansować również podwykonawstwo, a więc usługi badawcze zlecone podmiotowi zewnętrznemu. Mogą Państwo również finansować amortyzację, leasing aparatury, materiały, sprzęt laboratoryjny, promocję projektu, ale także takie koszty ogólne związane z zarządzaniem projektem, koszty administracyjne czy też delegacje. Więcej informacji dotyczących, co można sfinansować i w jakim zakresie, znajdą Państwo oczywiście w przewodniku kosztów, kwalifikowalności kosztów. Ten przewodnik jest zawsze podpięty pod dany konkurs, czyli pod szybką ścieżkę jeden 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 na dwa tysiące dwadzieścia. Tam jest zawsze wersja aktualna, z której należy korzystać. Ale mamy do Państwa również pomocne narzędzia, więc nasz asystent budżetowy. To jest narzędzie dostosowane do nowego podręcznika kwalifikowalności kosztów, gdzie klikając w odpowiednią rubrykę, co Państwo chcą sfinansować, w jakim stopniu asystent będzie Państwu podpowiadał, czyli gdzie dany koszt umieścić i jaki jest jego wymiar, jeżeli chodzi o dofinansowanie. Aplikacja dostępna jest na naszej stronie n c b r kropka gov kropka p l. Aplikacja anonimowa i w zupełności dla Państwa bezpłatna. Proszę Państwa, jak aplikować? Przede wszystkim no, trzeba znaleźć ogłoszenie o konkursie, jest ono dostępne na stronie N C B R w aktualnych naborach. Tam znajdą Państwo link do konkursu Szybka Ścieżka jeden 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 na dwa tysiące dwadzieścia. Klikając ten link, wejdą Państwo do menu konkursowego, gdzie będzie szereg dokumentów, z którymi należy się zapoznać. A te najważniejsze dokumenty, do których zachęcam, aby zacząć, od czego zacząć lekturę przed aplikowaniem do nas, to przede wszystkim regulamin konkursu, gdzie są najważniejsze podstawowe zasady. Instrukcja wypełniania wniosku, bardzo ważny dokument, gdzie będą Państwo mogli krok po kroku prześledzić, jak wypełniać wniosek o dofinansowanie w naszym lokalnym systemie informacyjnym, w kreatorze wniosku. Oczywiście przewodnik kwalifikowalności kosztów, o którym wcześniej już wspomniałem, czyli jakie koszty mogę umieścić w projekcie i co będzie dofinansowane i oczywiście kryteria wyboru. To jest taki dokument, który służy tak naprawdę ekspertom, ale na tym etapie mogą Państwo podejrzeć, jak dane kryterium jest oceniane przez ekspertów, przez ekspertów i co eksperci biorą pod uwagę przy ocenie Państwa wniosków. Ten, te kryteria wyboru projektów, czyli te kryteria i ocena jest też fajnie opisana w instrukcji wypełniania wniosku, dlatego że mają Państwo tam odniesienia konkretne, co jest gdzie i co się z czym łączy i jak jest oceniane przez naszych ekspertów na etapie oceny Państwa wniosków. I oczywiście podstawowe informacje znajdą Państwo na naszej stronie informacyjnej n c b r kropka gov kropka p l. Zachęcamy także do skorzystania i zerknięcia w zakładkę sukcesy beneficjentów, to jest ta pierwsza u góry po lewej stronie. Być może tam znajdą Państwo jakieś inspiracje, to są nasi beneficjenci, którzy odnieśli sukces, można ich podejrzeć, zobaczyć, co robili ciekawego. I proszę Państwa, druga aplikacja, bezpłatne narzędzie, które może być do Państwa pomocne, czyli asystent innowacji. To jest narzędzie, które i może w takim podstawowym stopniu, ale już na tym etapie może ocenić, czy Państwa pomysł jest innowacyjny i czy może uzyskać dofinansowanie. Narzędzie jest również bezpłatne, jest również anonimowe i może pomóc zweryfikować Państwa pomysł pod kątem innowacyjności, to na takim oczywiście wstępnym, podstawowym etapie. Tak jak wspomniałem, składanie wniosku, dofinansowanie składają Państwo go w kreatorze wniosku, czyli l s i kropka n c b r kropka gov kropka p l. Wszystko Państwo wypełniają online, nie drukujecie, nie podpisujecie, nie wysyłacie tego pocztą, wszystko robimy w systemie. Proszę Państwa, jaki projekt należy złożyć, takie podsumowania, więc taki, który wpisuje się przynajmniej w jedną krajową inteligentną specjalizację. O tym już Państwu wspominałem, czyli te pięć głównych obszarów krajowych inteligentnych specjalizacji i w ramach tym, tych K I S-ów są podkategorie, gdzie na pewno Państwo wpiszą się w swój pomysł. Projekt, który będą Państwo składać, proszę pamiętać, ponieważ jesteśmy już na końcu perspektywy programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, nie może wykroczyć czas jego realizacji poza trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Projekt, który będą Państwo składać, będziecie Państwo aplikować, nie może być przedmiotem oceny toczącej się w ramach innego naboru albo postępowania. Projekt, dany pomysł można złożyć tylko, jakby tylko jeden wniosek o dofinansowanie dla danego projektu. Oczywiście, jeżeli mają Państwo kilka różnych pomysłów, mogą Państwo złożyć kilka różnych projektów.
Koszty kwalifikowalne projektu mogą być ponoszone przez wszystkich konsorcjantów najwcześniej w dniu następującym po złożeniu wniosku do dofinansowania, czyli jeżeli złożą Państwo wniosek na przykład dziś, to od następnego dnia możecie już realizować swój wniosek jeszcze bez gwarancji dostania dofinansowania. Jeżeli dostaniecie, to oczywiście te koszty będą Państwu zwrócone i zaliczone jako koszty kwalifikowalne. A natomiast jeżeli Państwo złożą wniosek na przykład dziś albo wczoraj, to niestety te koszty będą niekwalifikowalne. I proszę Państwa, jak wygląda model oceny wniosków o dofinansowanie w dwa tysiące dwudziestym roku? To jest przykład dla szybkiej ścieżki, a więc składają Państwo wniosek, jest weryfikacja warunków formalnych, czyli taka weryfikacja formalna, czy wszystkie pola są uzupełnione, czy nie ma braków w wypełnieniu pól. Jeżeli Państwo przejdą pozytywnie, to oczywiście idziecie na panel, czyli na ocenę. Warto dodać, że w przypadku weryfikacji warunków formalnych jest możliwość poprawy, uzupełnienia wniosku o oczywiste omyłki jednokrotna. Wówczas nas, nasz pracownik odblokuje Państwu wniosek i poprosi, wskazując konkretne miejsca, co należy uzupełnić, czy ewentualnie poprawić, czy na przykład dołączyć plik, bo ten, który dołączyliście, nie otwiera się. Na panelu, czyli to jest spotkanie Państwa z ekspertami, to jest dyskusja do dziewięćdziesięciu minut nad Państwa projektem. Po tym spotkaniu panelowym otrzymujecie możliwość poprawy wniosku, czyli najpierw dyskutujecie z ekspertami, później jest jednokrotna możliwość poprawy wniosku, czyli dostajecie kartę poprawy wniosku, gdzie przy każdym kryterium jest adnotacja: drogi innowatorzy, drogi wnioskodawco, to należy poprawić, to należy poprawić, to należy poprawić. To jest oczywiście Państwa prawo, nie obowiązek. My zachęcamy, aby zawsze poprawiać wniosek zgodnie z uwagami i sugestiami ekspertów. Poprawa ponad to, co eksperci wska-, wskażą w, w karcie poprawy wniosku, będzie powodowała pierwotną ocenę wniosku, czyli tracicie możliwość poprawy wniosku tej jednokrotnej. Ale jeżeli poprawicie wniosek, macie później już ocenę ekspertów i wniosek jest albo skierowany do dofinansowania, albo nie. Jeżeli jest skierowany, to oczywiście podpisujecie umowę i realizujecie projekt. W przypadku, gdyby się nie udało, są dwie możliwości. Możecie złożyć protest, jest ocena ekspertów niezależnych, no i albo Wam się uda przekonać ekspertów niezależnych, że protest był zasadny, jeżeli nie, no to jest odrzucenie wniosku. I druga możliwość, wydaje mi się, że mało teraz prawdopodobna, ponieważ kończymy perspektywę, zawsze można z wniosek wycofać, poprawić i złożyć na przykład w kolejnym konkursie, jeżeli Takie będą, proszę o tym pamiętać, jest taka możliwość. Jeżeli mają Państwo pytania, służymy oczywiście pomocą. To, że mamy okres pandemii, nie wyklucza tego, że możecie się z nami kontaktować. Mamy punkt informacyjny, który działa od poniedziałku do piątku od ósmej piętnaście do szesnastej piętnaście. Można do nas dzwonić, numery telefonów mają Państwo podane na slajdzie. Można pisać na adres info małpa n c b r kropka gov kropka p l. Możecie także spotkać się z nami w wirtualnym pokoju. Trzeba się oczywiście na takie spotkanie wcześniej zapisać, umówić. I oczywiście znajdziecie nas na naszych social mediach, przede wszystkim oczywiście strona internetowa, Facebook, Twitter, LinkedIn i N C B R News, N C B R Online. Warto zerknąć na YouTube, dlatego że tam nagrywamy webinary poświęcone tematyce aplikowania, poświęcone konkursom. Zachęcamy do korzystania z tego kanału, poszerzania swojej wiedzy. Teraz jest czas dla Państwa oczywiście na pytania. Ja ze swojej strony dziękuję za uwagę. Jeżeli są pytania, proszę śmiało kierować. Będę odpowiadał. Jeżeli nie będę znał odpowiedzi, na pewno wrócę w formie mailowej czy telefonicznej z taką odpowiedzią. Dziękuję za uwagę, trzymam za Państwa kciuki, życzę fantastycznych pomysłów, powodzenia w aplikowaniu i realizacji projektów na najwyższym poziomie. Serdecznie Państwa pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję.